Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pusta i bezużyteczna. Głębokie wody otulały ją, a ciemność okrywała otchłań. Duch Boży zamyślał się i tańczył jak burza nad powierzchnią wód. W miejsce nicości, chaosu i ciemności wybrzmiało słowo i zapłonęła światłość. Wszystko z Niego, przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Miękka trawa uginająca się pod stopami. Wzburzona piana wodospadu, który uderza w taflę wód. Gęsty, wilgotny zapach zieleni obudzonej po masywnej ulewie. Drobny piasek pustyni uciekający między palcami. Eksplodująca potęga wulkanu. Łąka ciesząca oczy pięknem kwiatów. Niezmierzona potęga szczytów. Gęsta mgła lasu. Wrześniowy deszcz. Pierwszy powiew wiosny. Roześmiany świergot ptaków. Burza, dynamiczna i władcza. Iskry tańczące wśród ocieplającego ognia. Płatki śniegu wirujące na wietrze. Trzeszczący pod stopami śnieg. Wiatr, który wypełnia spragnione płuca. Niezbadana głębia mórz i oceanów. Mnogość kolorów i stworzeń ukrytych wśród raf. Bezkres rozgwieżdżonego nieba i ukrytych w nim obietnic. Człowiek, w którym Bóg odbił swój obraz, obudził go tchnieniem swojego życia, powołał go do relacji, ukochał na zawsze. Człowiek jednak wybrał grzech, który oddzielił go od świętego Boga. Tchnienie jego życia zdusiły fale wstydu, beznadziei, lęku i śmierci. Bóg jednak tak ukochał świat, że oddał nam swojego najdroższego Syna, który pomimo tego, że nigdy nie spróbował grzechu, wziął go na siebie i poniósł śmierć, by wzbudzić nas do życia.
Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano w niebie, na ziemi, pod ziemią i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem. Dlatego oczekujemy tego dnia, gdy całe stworzenie, zdławione i przytłoczone konsekwencją grzechu, ujrzy Kościół, który powstaje w świadomości autorytetu imienia Jezus. To jest nasz czas. Czas na przebudzenie. Czas, w którym setki tysięcy poznają, że nikt inny, a tylko Jezus jest Panem. Bo imię Jezus zniszczyło śmierć. Bo imię Jezus zakryło twój wstyd. Bo imię Jezus oddało ci wolność. Bo imię Jezus uzdrawia każdą chorobę. Bo imię Jezus jest życiem. Bo imię Jezus oczyszcza cię z win. Bo imię Jezus jest bezpieczne. Bo imię Jezus rozbraja ciemność. Bo imię Jezus ucisza lęk. Bo imię Jezus przywraca marzenia. Bo imię Jezus nadaje sens. Bo imię Jezus ociera każdą łzę. Bo imię Jezus przynosi pokój. Bo imię Jezus wypełnia twoje braki. Bo imię Jezus daje spełnienie. Bo imię Jezus nasyca miłością. Bo imię Jezus uzdrawia zranione serce. Bo imię Jezus oddala zło. Bo imię Jezus odbudowuje ruiny życia. Bo imię Jezus jest prawdą. Bo imię Jezus wyzwala radość. Bo imię Jezus ma dzisiaj moc. Bo imię Jezus zwycięża.
A Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg. A Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg.
To doradca nasz, pełen mocy Bóg, to pokoju Pan, wszechpotężny Król. On cudowny jest, piękny w chwale swej, wszechmocny Bóg. To doradca nasz, pełen mocy Bóg, to pokoju Pan, wszechpotężny Król. On cudowny jest, piękny w chwale swej, wszechmocny Bóg, a Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg, a Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg, a Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg.
On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia.
Ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On jest także głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. Ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. A Jego imię to Jezus!